Dzisiaj na cmentarzu parafialnym w Szydłowie, aby uczcić setną rocznicę bitwy pod Szydłowem, a w zasadzie w tym trójkącie Szydłowo-Szydłówek, Trzcianka. Sto lat temu, dokładnie dwudziestego drugiego sierpnia, wojska polskie broniły tej ziemi. Dlaczego? Dlatego, że Sowieci rozbici po bitwie warszawskiej próbowali właśnie w tym miejscu przedrzeć się i powrócić do siebie. Walki toczyły się nie tylko tutaj, bo pod Sarnową Górą, kiedy czterdziesty dziewiąty Pułk Piechoty odniósł zwycięstwo, został skierowany na linię Konopki-Mława i tutaj cały ten pułk został rozdysponowany, aby bronić tego odcinka, żeby nie zostały przerwane, nie została przerwana linia obrony. Rozbite wojska sowieckie próbowały się tędy przedostać. Dzień przed na Wyżynach próbowano przedrzeć się, polskie wojska były wzmocnione tam dwoma pociągami pancernymi, które ostrzeliwały Żerominek i, i, i okolice Żerominka, ale Sowieci wytoczyli swoje ostatnie działa i ten czołg został, nie czołg, tylko ten pociąg pancerny został, musiał po prostu odjechać z tego miejsca. W tym też czasie yy, od północy wojska sowieckie też wracały, tu się połączyły ich siły i przypuszczano, że atak zostanie skierowany na Mławę. Jednak Gaj, dowódca, który objął dowództwo nad, nad wszystkimi tymi wojskami, postanowił zastosować taki chwyt, żeby udając, że atakuje Mławę, przyspieszył atak, kiedy dwudziestego drugiego tutaj polskie wojska próbowały znaleźć sposób na umocnienie, ulokować się, przygotować się do walki. Oni dzień wcześniej wyszli do boju i zaatakowali właśnie tutaj Wolę Szydłowską i Szydłowo. To była ciężka bitwa, bardzo trudna bitwa. Bronili się nasi żołnierze do ostatniego naboju. Kiedy zabrakło amunicji, część poddała się. Niestety w okrutny sposób z nimi się rozprawiono.
Wycinano szablami, bagnetami, łącznie zabijając saperkami. To było tragiczne. Dlatego też cieszę się, że dzisiaj tak liczebna grupa pomimo pandemii i poczty sztandarowe, że się tu zebraliśmy, aby oddać hołd tym, którzy zginęli. Nie będę się rozwodził za bardzo, ponieważ wiadomo, jeszcze jest msza i, i jest taka okoliczność, jaka jest, każdy o tym wie. Ale jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Myślę, że wszyscy się spotkamy w kościele. I zakończę słowami: cześć ich pamięci. Za chwileczkę będzie krótka modlitwa, ale pozwolę sobie troszeczkę powiedzieć, co będzie później. Później poproszę delegację o złożenie wiązanek i zapalenie zniczy, po czym już bez, bez specjalnych tutaj komend przejdziemy, przejedziemy do kościoła w celu sprawowania mszy w intencji poległych żołnierzy. Na tak zwanym dużym grobie wiązankę złoży pan wójt i dyrektorzy szkół szydłowskich z gminy Szydłowo. Na małym grobie złożą wiązanki przedstawiciele rodziców i uczniów. Na grobie księdza Jana Więckowskiego poproszę o złożenie wiązanki przez księży, księża, księdza Cezarego Marzewskiego i księdza Andrzeja Skrutowskiego. Na grobie czterdziestego dziewiątego, siedemdziesiątego dziewiątego Pułku Strzelców Słonimskich poproszę o złożenie wiązanki przez pana dyrektora Stefana Sobczaka i pana dyrektora Kowalskiego oraz przedstawicieli Związku Kombatantów. Dziękuję.
Polecając Bogu miłosiernemu i sprawiedliwemu, rządcy narodów i ludów, naszych drogich zmarłych bohaterów, którzy oddali życie na tej ziemi, odmówmy wspólnie modlitwę pańską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, który w ofierze swojego Syna Jezusa Chrystusa dałeś zbawienie całemu światu, przyjmij ofiarę krwi bohaterów, których dziś wspominamy. Niechaj nie będzie ona daremną, niechaj dla nich samych otworzy bramy nieba, oglądanie Twojego jaśniejącego chwałą oblicza. Nam zaś zgromadzonym wokół ich grobu, spadkobierców tego wielkiej daniny krwi, otwórz serca, umysły i sumienia, abyśmy, czcząc ich pamięć, pełni wdzięczności, naszą przyszłość, naszą teraźniejszość kształtowali w duchu prawdziwej wolności, zgody, sprawiedliwości i pokoju, abyśmy na tej polskiej ziemi jedną mową się posługujący mieli też jedno serce, jedno ducho, jedną duszę w sprawach, które nas łączą, tych najważniejszych: wolności, dobra Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, chwały Twojej i naszego wspólnego pożytku. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.